W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Łaska i pokój od tego, który jest, który był i który przychodzi, niech będzie z wami wszystkimi. Doświadczyć swojej słabości, doświadczyć swojego udręczenia i zarazem doświadczyć takiego cierpienia, że już człowiek nie liczy na siebie, ale liczy tylko i wyłącznie na Niego, bo On na pewno jest. I kiedy w ciszy zawoła: Jezu, ratuj, Jezus na pewno przyjdzie. I bez wątpienia ekstremalna droga krzyżowa jest takim momentem naszego życia i może stać się takim momentem naszego życia, gdzie będzie to ten moment poznania samego siebie, swojej strasznej słabości, także delikatności naszego ciała, jak ono potrafi niesamowicie cierpieć. Jak i zarazem też może być ta droga krzyżowa także momentem spotkania Jego, który na pewno jest i który przyjdzie z mocą i wskaże drogę. Witam bardzo serdecznie na Wzgórzu Winiarskim w parafii świętego Stanisława Kostki na Winiarach. Na początku tej nietuzinkowej, wyjątkowej drogi, jaką jest ekstremalna droga krzyżowa. Po raz pierwszy oficjalnie, a tak jak Łukasz powiedział przed mszą świętą, nieoficjalnie już po raz drugi. Bo trzynastka wariatów, ja, Łukasz jeszcze 11 w ubiegłym roku przeszliśmy tą trasę. Więc jest bezpieczna, jest pewna. Wraca się z niej. We wspólnocie kapłańskiej księdza Krzysztofa, również księdza Michała modlimy się za pątników, którzy wyruszają w tą drogę na Lednicę, prosząc właśnie o wiarę, nadzieję i miłość dla każdego z was, abyście również to, co leży wam głęboko na dnie waszych serc, także abyście wymodlili, wyjednali, a może także przeprosili Boga, który jest. Aby nasza wieczorna wspólna modlitwa w tym miejscu podobała się dobremu Bogu, przeprośmy Go za nasze grzechy.
Spowiadam się Bogu Wszechmocnemu.
I wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego.
Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Amen.